Sefie?
To zaraz odzwonię, Felipe.
A Sefowi zaśpiewam, to Sef się zastanowi, dobra?
No dobra, zaśpiewaj.
Sefie daje beat. Halo?
Śpiewaj, śpiewaj.
Śpiewam. Ja jestem Pepito, jestem tutaj dzbanem. Przyjechałem i całą wyspę rozjebałem. Sef jest to chłopak, ja to Sefowi mówię. Jak nie, Sef nie ufa, to głowie się chujem. Oj, przepraszam, miałem nie być pedałem, ale tutaj wjeżdżam i załatwiam się kałem. O, przepraszam, znowu walnąłem głupotę. Już jestem grzeczny, nic nie powiem. Dobra, Sefie, to jest ostatnia zwrotka. Sef mnie puści, ja już nie wejdę więcej do środka. Do szpitala, znaczy się, do pani Ewy. Sef mi chyba tutaj to wszystko nie wierzy. Sefie, no błagam, Sefie wyciąg, bo... No jestem Pepito. Ale ja będę grzeczny, obiecuję. A jak nie, to Sef mnie poczęstuje chujem. Teraz Sef musi mi pocisnąć, takie są zasady.
Pepito, Pepito, ty głupi dzbanie. Przez ciebie wszyscy siedzą w szpitalu. Każda akcja, każda rozkminka jest przez ciebie spierdolona.
Dobrze, dobrze.
Nie mam do ciebie siły. Gdzie twa powaga?
Spierdalam do Mokotowa. Taki rym, ale to nie było stare, to rym tylko. Dalej, dalej Sefie, dobrze idzie.
Gdzie spierdalasz?
Rym mówię. Rymuje się.
Przyjeżdża tutaj blondyneczka Zara. A u ciebie jak tam?
W normie. Zaraz będę... Próbuję się do kogoś dodzwonić, żeby mi pomógł.
Daleko jesteś miejsca, gdzie żeśmy się spotkali, gdzie ja furę rozwaliłem?
Jestem pod Eclipse.
No w sumie jakbyś tu zbiegł, to zaraz medyk będzie. Dobra, to ewentualnie jak ona tu będzie, to ja powiem, żeby tam pod ciebie, pod Eclipse'a podjechała, jak masz tam Pepito cały czas.
A gdzie ty jesteś?
No tutaj pod starym, pamiętasz jak na Skażonej był ten mechanik?
Słyszy mnie pan?
Jakie telefony? A, felony. A, może. Kurwa.
Sefie, no co?
Oddawaj tą trąbkę. Później będziesz grał, nie teraz. Już wziąłem ci ten flet, spokojnie. Słuchaj. Głupku. Pepitowski. O kurwa, kawałek fleta mu został.
Dobra, odsuń się, proszę.
To trzeba młotkiem.
Z nim inaczej się nie da.
Przywiozłem ci tego do przytulania.
O kurwa!
Żartowałem. Nic mi nie jest, Sefie.
Kurwa.
Oj, przepraszam.
Chamie ty.
Taranem go, bokiem, bokiem go.
Nie, fair playa jadę.
W koło, w koło, w koło, w koło. O tak.
Oła!
Dobrze.
Au!
O kurde.
Gdzie ty tam dzbanie skręcasz w lewo?
Sefie.
No co ty, Weiser?
Pojebało cię, kurwa.
No gdzie ty, czemu w lewo skręcasz? GPS prosto prowadził.
Ja pojadę z tym panem, czuję się bezpiecznie.
Prosto na główny. Gdzie prosto na główny?
A, to ja miałem źle zaznaczone.
Ała. Kurwa.
Przepraszam, żyjesz? Czekaj, niech siądzie. <laughs> To kto pierwszy kontynuujemy, czy nie da? O kurwa!
No to chodź, poczekaj. No stój.
No, jak Pepito, od Pepito odliczę.
Możesz odliczyć.
Co się stało?
Odlicz.
Odliczaj.
Do ilu?
Do 3.
Ale od 1 czy od 3 w dół?
Obojętne.
Ty!
Co?
No, no tego szef nie zrozumiał.
Miałeś odliczać.
Odliczyłem. Trzy.
Ja nie mogę go rozkuć, ty no.
Możemy się ścignąć.
Panie
Poczekaj.
To niech zejdzie z tej maski, no.
władzo, pan pomoże mi. No dlaczego ty na masce stoisz? W ogóle mi porysujesz to. To jest nowe auto dopiero co.
Dobra, czekajcie.
O Jezus!
O!
Jezus, jestem twardy, ale bez przesady.
O kurde! Nie sądziłem, że pan będzie tego bzyla robił na maskę, przepraszam.
Ewidentnie. No kolegę chciałem pomóc.
Ja chciałem odjechać, żeby zszedł.
O!
Nie wiem, czy nie lepiej było ogarnąć te auto wcześniej w mieście, gdzie jest większy wybór.
Kurwa, no nie mówisz źle, nie mówisz źle, nie? Nie mówisz źle. A patrz, wiesz jak to się robi? On wychodzi.
No ale zamyka za sobą.
Kurwa, zamknął jebaniec.
No wiem, oni zamykają za jakby tak.
Uważaj!
Ała!
<gasps> Nie!
Ała!
Udajesz. Nie, nie udajesz.
Pani Basiu, jak tam?
No właśnie, kroplówka się powoli kończy. No i będziecie wolni, panowie. Kroplówka musi, całą kroplówkę musi skończyć, no. Nie ma wyjścia.
No dobrze, rozumiem.
A panu coś dolega?
Nie, nie, u mnie wszystko w porządku.
Może czymś mogę się zająć?
Nie, nie.
Rozumiem. To chuj ci w dupę.
Co ci tu powiedziała Barbara?
Barbara.
Kurwa, otwieraj te drzwi.
Słucham, to... Spokojnie, młody kolego, to nie do ciebie.
Kurwa.
Spokojnie. Ochrona!
Zaraz, Pepito, kurwa, musimy Barbarę odjebać. Słyszałeś, co ona do mnie powiedziała?
Kobieto, masz przejebane.
Pierdalaj się tam, pierdalaj się tam.
Ochrona! Dzwonię na policję!
Sefie się odsuję, bo ja wjeżdżam z barana.
Podskocz se.
O!
O kurwa!
Cholera, mają pancerną szybę.
Chyba strzelę w nią, kurwa, zaraz.
Przyjacielu, przecież to nie do ciebie. Rozmawiałam z synem.
Wkrótce masz się lepiej poczuć.
A ja jestem głodny.
Czemu ty masz maskę?
A czemu? No właśnie, to dobre pytanie.
Jesteś zakładnikiem, klękaj.
Tylko że czas.
Jaki czas? Dobra, odsuń się, Rudziks.
Głodny jestem, głodny jestem.
Podejdź, podejdź, podejdę jeszcze.
Chuj, no najwyżej powiem, że policja musi.
Czekaj.
2,5.
Kurwa.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Dupczam stąd.
Halo.
No, jesteś zakładnikiem teraz, kolego. Podnieś ręce do góry, kurwa. Zdupcać to, co se możesz.
Czekaj, najpierw zjem.
Klękaj na glebę jeden z drugim.
Czekaj.
Łapy, łapy! Łapy! Łapy, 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 łapy!
Chodź tu.
Ej, kurwa, klamkę mam, debilu. Klamkę mam, ej!
To zdupcaj stąd, raz! I teraz jest, wiecie, całkowicie są banki, pieniądze są przewiezione do tego głównego sejfu z rezerwami.
Znaczy wie pan co, zaraz będę <laughs> jechał gdzieś po mieście, bo będę musiał jechać na chwilę na komendę, to postaram się sprawdzić.
Mhm. No. My sprawdzaliśmy, pan się nie musi fatygować, my sprawdzaliśmy.
Aha, no dobra, to fantastycznie, jak panowie sprawdzaliście.
No, tak się chcieliśmy spytać, czy za dwóch śmiałków to jesteście w stanie nam coś tam zaoferować?
Dlaczego panoczki?
No pieniądz chcieliśmy jakiś dorobić, wie pan, jak jest ciężko na wyspie.
Wolny przejazd.
Pieniądz chcieliśmy dorobić, pieniędzy nie ma żadnych. Jest bida, no my nie mamy coś, chłopaki nam padają z głodu, no.
Oj.
To my nie jest tak, że my chcemy, nie chcemy.
Mhm.
Nie ma dla ludzi z naszym wykształceniem pracy w tym mieście.
No, ja
Jak to nie ma, proszę pana?
akurat jestem głodny.
Na złomowisku każdego przyjmują.
Tan, nie przyjęli mnie.
Nie tak.
Pan spojrzy na tego kolegę mojego. Powiedz coś, Czacha. Proszę pana.
A z panami zakładnikami już wszystko w porządku?
W porządku, w porządku.
Dobrze się już czujecie?
Daj.
Czuć się czuję dobrze, ale trochę głodny i pić mi się chce.
No. No widzi pana, ja nawet nie mam, żeby zakładników poczęstować.
No ja tutaj posiadam, to pan zakładnik tutaj podejdzie pod szybę, to mu przekażę.
Kiedyś, proszę pana. Kiedyś, proszę pana, to było tak. Wszystko było. Kanapki z dżemem, drogie.
Podejdzie pan troszkę bliżej. Ale mam 4, proszę pana, więc musi się pan jakoś podzielić.
Co ty, podskocz kołnierz czerwony.
A wodę ma pan?
Po imieniu proszę,
No proszę bardzo,
Dziękuję bardzo.
jak się do mnie zwraca.
musicie się panowie jakoś podzielić.
Chuj, podskocz.
Pepson.
Au! O cholera, przepraszam, przepraszam, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem.
Kurwa, odjebie go!
O, nie chciałem.
Odjebie go, kurwa!
Proszę pana, nie, proszę nie strzelać. Proszę nie strzelać do zakładnika, panowie, inaczej będzie źle.
To z wycieńczenia, to z wycieńczenia.
Na kolana! Na kolana!
Ja pierdolę. Panie władzo.
Panowie, więc czego byście oczekiwali?
Pan władza chyba widzi, że ja nie mam lekkiego życia.
Dobra, panowie, to ja tutaj przejmę negocjacje, bo kolega zaraz
A czy pani ma może kanapki jakieś? Bardzo bym prosił, błagam.
z nutellą?
Jedną kanapkę chociaż.
Może być?
Może być z nutellą.
Pewnie.
Dobra, zapraszam.
Na ciepło?
To nie, no tak. Poczeka pan.
Barbara! Ma mikrofalówkę?
Pani... O, tak.
Ty, mówi, że ma. Można podgrzać.
A co ty na ciepło z nutellą jesz?
Proszę.
A to nie?
Dziękuję bardzo.
Wiesz, jak się rozpływa wtedy?
Kurde, jak ja mam zjeść, jak mam maskę? Kurwa.
Idź to za róg.
Nie patrzeć na mordę moją! Nie patrzeć! Osłaniaj mnie!
Nie patrzę, odwracam się.
Pani nie patrzy. Ale no. Powiem pani, jest czego żałować. Twarz piękna. Serce jeszcze piękniejsze w środku. Ale bieda.
Ale pieniążków potrzeba.
Nie ma, niestety w biedzie żyję w skromności.
Rozumiem.
Pani policjantko, widzę jego... A już nie.
Co ty widziałeś?
Widziałem, co widziałem.
Zaknebluj go.
O cholera.
Zaknebluj go.
Nie, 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 spokojnie, pan nic nie robi
O cholera.
Którą końcówką młotka?
zakładnikowi.
Lewy palec dawaj.
Ósemkę. Bo to zęby... Nie, nie mam ósemek, cholera.
No dobra.